Uwielbia przygód smak, poznaje cały świat. Razem z nią łakomy żąpad. Gdy coś się stanie, to jej zadanie. Nie ma dla niej trudnych spraw, u złoczyńców budzi strach.
Mirette na tropie. Rozpłaszczanie w Londynie.
Co? Co jest? Co się dzieje?
Cześć, Żąpatipusiu! Dobrze spałeś?
Dzień dobry, mój ty uroczy piesku grubasku. Głodny?
Znowu psie chrupki? Twojej ciotce coś się pomyliło.
Ciociu, nie pamiętasz? Żąpat nie przepada za psimi chrupkami, bo jest uczulony.
Uczulony na psie chrupki? Twój pies jest zabawny, słodziak.
E? Pianko balony! To moje ulubione słodycze we wszechświecie, zaraz po piankopuszkach! Uwielbiam twoją ciocię!
Cześć, Żąpat. Idę na spacer po dachach. Przejdziesz się ze mną? Tobie to smakuje?
Mnie? A skądże? No wiesz, taki sportowiec jak ja musi dbać o linię. Auć!
<laughs> Przynajmniej zostały ci pianko balony.
O, <laughs> przepraszam, <laughs> cały ja. Ludzie mówią, Harry, uważaj, patrz pod nogi, panie Evans. <laughs> I tak ciągle na coś wpadam.
Nie szkodzi, ja też ciągle na coś wypadam. Chciałam powiedzieć, że wpadam. <laughs>
Halo? Mirette, zawiesiłaś się czy co?
A, proszę. Ja już lecę. Listonosz musi być punktualny.
Harry, czapka!
Tajemnicze zniknięcia londyńskich budek telefonicznych. Toż to straszna wiadomość, Mirette. W imieniu królowej Anglii nie pozwolę, by to uszło na sucho.
Droga ciociu, w imieniu detektywek do 12 lat...
Zgoda.
Chodźmy, Żąpat! Londyn wzywa!
Kto wzywa?
<laughs> Tutaj musiała stać budka telefoniczna.
Królowa Anglii może znów spać spokojnie. Molo rozgryzł sprawę czerwonej budki telefonicznej.
Panie komisarzu, rozwiązał pan już sprawę zaginionych budek?
Oczywiście, przestępstwa dokonali kosmici. Budki zostały wciągnięte przez ich latające talerze. <laughs> Ja, ja.
A po co niby kosmitom te budki?
Tego się dopiero zamierzam od nich dowiedzieć. Znajdę w książce telefonicznej numer do kosmity i go przesłucham. <laughs>
No to my poszukamy tropów tutaj, na ziemi. Tak, Jean-Pat?
Tak, popieram cię w 100%.
Raczej masz 100% brzucha na ławeczce.
Zbudzono mnie bladym świtem, moja droga, dlatego muszę oszczędzać siły. Ale spokojnie, prowadzę śledztwo i wszystko widzę.
No tak, ty tu wszystko widzisz, rzeczywiście, ale tak się składa, że to ja znalazłam super trop. Tada!
Kawałek papieru? To ma być ten twój trop stulecia?
Możesz się śmiać, ale sam zobaczysz. Na pewno tam, gdzie stały inne budki, będą podobne.
Tak? Ha. No, widzisz, prowadzę śledztwo. Patrz, co znalazłem.
Świetnie, Jean-Pat.
Kawałek papieru i stary długopis. Dużo dzisiaj znaleźliśmy. Należy nam się drzemka, nie?
Zdarzyło ci się rozwiązać sprawę przez sen, Mondralo?
No nie, nie ma tu ławki. Beznadzieja.
Znalazłam!
Ławkę? Gdzie?
Nie, nie ławkę, moja klucho. Trop! Pusty bloczek po znaczkach. Te wszystkie tropy na pewno się jakoś łączą. Kawałek papieru, długopis, pusty bloczek po znaczkach. No tak! To zostaje, kiedy ktoś wysyła list. Znaczki, coś do pisania oraz pasek z samoprzylepnego zamknięcia koperty. Przestępca wysłał gdzieś budki pocztą. Hurra, mamy go!
Mirette, budki telefoniczne są za duże, by je wysłać pocztą.
Poszukajmy śladów między budką a najbliższą skrzynką na listy.
Budka telefoniczna jest za duża, żeby ją wysłać pocztą.
Bingo! Patrz tylko na te dziwne ślady. Prowadzą od budki do skrzynki na listy. To na pewno ślady winnego.
Co to za zawijasy?
Jestem pewna, że koło innych zaginionych budek też znajdziemy takie spiralne ślady. Wróćmy sprawdzić.
Poczekaj chwilę. I masz swoje dziwne ślady. No, co ty na to?
Dzięki, Jean-Patipusiu. Jesteś najlepszym konsystentem na całym świecie, a przynajmniej o najbardziej przydatnym lenistwie.
Jeszcze nie wszystko ci pokazałem. To ślady bdziąków skaczących trampek. O, została jedna para.
I zamówiłeś je z ekspresową dostawą na adres cioci? To tylko dlatego, że potrzebne są do śledztwa, prawda?
Dobra, chodźmy się przyjrzeć tym trampkom i złapać w końcu wysyłacza budek.
Przecież ci mówię, że budka telefoniczna jest za duża, żeby ją wysłać pocztą.
Niech to, masz rację. Jak przestępcy udało się wciskać budki przez szczeliny skrzynek?
<laughs> Mirette, też spróbuj! To jest nawet lepsze od bobslejów!
Hej, Mirette, zrób coś! Zaraz mi popsuje bdziąki i nie będę mógł skakać po dachach z Samantą! Znaczy, uniemożliwi nam to dokładne przeprowadzenie śledztwa.
Tak, racja. Ciociu, przestań! Uniemożliwisz nam dokładne przeprowadzenie śledztwa. A może to właśnie tak winowajca?
Wysłał budki telefoniczne? Najpierw je spłaszczał!
Najpierw je spłaszczał! To teraz na pocztę.
Uważaj, mała. Idę na spotkanie z królową. Znam już motyw kosmitów.
Serio?
Tak. Stwierdziłem, że kosmici nie mają numerów telefonów, czyli nie mają telefonów. Dlatego wciągają nasze budki. Chcą mieć u siebie telefony. <laughs> Możesz się uczyć od mistrza.
Dzień dobry! Czy wysyłano ostatnio listy tych rozmiarów i o tej wadze? A jeśli tak, to kto i do kogo je wysyłał?
Niczego nie mogę ci powiedzieć. To informacje poufne wyłącznie do wiadomości pracowników poczty, a nie dla dziewczynek lub ich kotów.
<clears throat> Dzień dobry, kolego. Widziałeś listy podobne do tego?
Tak, wiele. Były do Chin, Meksyku, Australii. Prawdziwy koszmar.
Mirette, zaraz się uduszę. Tu strasznie cuchnie.
Co?
Tylko się jeszcze raz witam. A kto wysyła te listy? Bo dla nas to strasznie dużo pracy.
Tak, i to jeszcze jak. Wszystkie wysłała ta sama osoba. Ktoś przestrzegający reguł. Adres zwrotny pisze po drugiej stronie koperty. Patrz, ten akurat leci na Alaskę.
Ja go wezmę. <clears throat> Ja go wezmę. Słyszałeś to, Jean-Pat?
Dzwonię do Towarzystwa Opieki nad Kotsystentami.
Nasz winowajca rozsyła budki telefoniczne po całym świecie. Trzeba tylko sprawdzić adres nadawcy i mamy go. Harry Evans, Olive Street 32.
Mirette, Harry Evans, to chyba twój przystojny listonosz. Może i masz nosa do śledzenia przestępców, ale jeśli chodzi o miłość...
Tu nie chodzi o miłość. Był sympatyczny. A więc to on rozpłaszcza te budki? Ale niby po co? Złóżmy mu niezapowiedzianą wizytę. Długo jeszcze?
Już prawie. Ale smutne mieszkanie. Jest w klubie nieprzyjaciół koloru, czy co?
Cii, trzeba znaleźć tu jakieś dowody.
Tu są bdziąki. Mogą być takie dowody?
Bardzo dobrze, Jean-Pat, ale to nie wyjaśnia, dlaczego Harry rozpłaszcza budki telefoniczne.
Ojej, a musimy się dowiedzieć wszystkiego? Nie możemy już iść wypróbować moich bdziąków?
E?
O, a ty, koteczku, co tu robisz? Zabłądziłeś? Chodź, odprowadzę cię.
Dlaczego ciebie nie zobaczył? Dziś rano się z tobą zderzył. Facet jest ślepy, czy co?
To rzeczywiście coś dziwnego. A może jest daltonistą?
Jak 101 Dalmatyńczyków?
Nie, daltonistą, nie dalmatyńczykiem. Daltoniści nie odróżniają czerwonego od zielonego. Ciebie widział dobrze, ale mojego czerwonego stroju chyba nie widział wcale. Więc może nie widzi tylko czerwonego.
Protanopia to wada widzenia polegająca na tym, że zamiast koloru czerwonego widzi się inny kolor, na przykład szary. Nie rozumiem.
No właśnie. Ściany w holu cioci Dorothy są szare, u Harry'ego też. A jeśli Harry widzi czerwień na szaro, dla niego wtopiłam się w tło jak kameleon.
Ale co to ma wspólnego z rozpłaszczaniem budek i wysyłaniem pocztą?
Może nie chciał się ciągle z nimi zderzać, tak jak rano zderzył się ze mną. Dlatego ma mnóstwo siniaków.
Ale budki nie stoją przy szarych ścianach. Powinien je dobrze widzieć, tak?
Nie chodzi tu o ściany, chodzi o niebo. W Londynie niebo jest zawsze szare. Harry rozpłaszczał budki telefoniczne, żeby nie zderzać się co chwilę z nimi w czasie roznoszenia poczty. Rozpracowaliśmy to. Teraz trzeba go przyłapać. Wiem, jak to zrobić. Wyślij wiadomość do Molo, a ja zadzwonię do cioci. Dobra, to ostatnia budka w Londynie.
Ach.
Harry na pewno będzie chciał ją rozpłaszczyć, żeby dokończyć robotę. Wystarczy zaczekać.
Listonoszu Harry! Wybiła twoja godzina!
Wiedziałem! Aresztuję cię w imieniu królowej! Listonosz jest kosmitą!
Dziękuję, ciociu, że włożyłaś ten mundur. Dzięki takim strojom Harry nas nie widział.
Chodźmy spać.
Jean-Pat, masz ochotę na nocny spacer?
Na zlecenie NC Plus Start International Polska.